Już jest. Mhm. Dzień dobry widzowie, w kolejnym live'ie, przepraszam, już się zmyliłem sam z siebie. I co? Niestety nie wiem, jak naprawić nam Michała i dlatego będziemy musieli, znaczy jego ten, jego głosik.
O, jest. Dzień dobry widzowie na kolejnym.
Więc troszeczkę lipką, Lipton Liptonik, ale zainstalowałem z Michałem, zainstalowałem Supermarket Dodger i będziemy grać po prostu. No, together. No nie wiem, jak się to czyta. Jeden. Według mnie jeden pies. Tak. Dobra. Załaduj sklep. Prywatne poziomy. To ja i Michał. Dobra, kontynuujmy. Wow. Aha, bo ja wam nie udostępniłem ekranu. To poczekajcie, widzowie, tylko mi się załaduje, bo przedtem też tak zrobiłem, włączyłem, ale mi się nie chciało załadować i była lekka lipa. Bo mi po prostu zlażyło całego kompa.
Dzień dobry widzowie, na kolejnym odcinku. Tym razem gramy w samą pizzę. To jest serwer.
Witajcie widzowie. Zaczniemy od darmowych.